Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca dziękuję wszystkim za wsparcie mojego kanału na Buy Coffee. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję również za wszystkie komentarze. Dziękuję również za wsparcie tutaj na YouTubie. Dziękuję kochani i dziękuję wszystkim osobom, które też wspierają mnie prywatnie. Z całego, z całego serca dziękuję. Słuchajcie, to jest niesamowite. To jest taka wdzięczność z mojej strony. Jakbym mogła, to bym Was wszystkich ukochała. Bardzo, bardzo dziękuję. Moi kochani, cały czas jesteśmy w energii nowiu. Cały czas. Cały czas sprzątamy, czyścimy i z zewnątrz, i wewnątrz, i gdzie się da, i łapkę wsadzamy gdzieś pod szafę, a może tam się jakiś kurz jeszcze znajdzie, a co, a może gdzieś jakaś szuflada blokuje energię, jest nieposprzątana. Warto, kochani, posprzątać, ale też nie znaczy, że to trzeba zwariować na tym punkcie, bo nów za chwilę będzie, następny za dwadzieścia osiem dni i tak cyklicznie możemy sobie sprzątać. Co warto jeszcze? Warto zaczynać. Masz ochotę zacząć? Zacznij. To jest najlepszy moment na zaczęcie. To jest po prostu cudowny moment, żeby zacząć. Co jeszcze? Jeszcze nasza głowa. To jest przepiękny czas, żebyśmy sobie w głowie poukładali. Bo pamiętajcie, wszystko zaczyna się w tym życiu od naszej głowy. Wszystko, po prostu wszystko. Nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. I zapraszam tutaj, kochani, do wyzwania. Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Będzie się działo. A teraz jeszcze jedna rzecz. Kiedy zrobimy coś dla kogoś, często dzieje się tak, że ktoś nam podziękuje. A my co odpowiadamy? Najczęściej nie ma za co. I kochani, nie mówimy nie ma za co. Bo jeżeli wyślemy to, co zrobiliśmy, a mogliśmy się na przykład bardzo ciężko napracować, mogliśmy dużo serca w to włożyć i wysłaliśmy teraz to, co zrobiliśmy z energią nie ma za co, to poszło z nie ma za co. No bo nie ma za co. Przecież sami powiedzieliśmy, że nie ma za co. Więc wysyłamy to z energią. Proszę bardzo. Bardzo się cieszę. Staramy się wysłać taką energię, jaką w to włożyliśmy. I zakończyć tą naszą pracę, to nasze działanie. Ktoś nam podziękował, my nie ma za co. Nie, tak już nie mówimy. Mówimy, że jest za co. Ktoś powie dziękuję, proszę bardzo. Z miłością i z wdzięcznością zrobiłam to dla Ciebie.
I kochani, będzie zupełnie inna energia wysłana. Jeszcze jedna rzecz. Pieniążki, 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 pieniądze. To jest potężna energia. Potężna. To jest magia pieniądza. Pieniądz to jest potężna energia, która wymaga też szacunku i miłości. Ale nie zakochajcie się tak w pieniądzach, żeby nie móc ich puścić. Pieniądze kochamy. Pieniądze nie są złe, pieniądze są dobre, bo dzięki pienie- pieniędzom... Budzik się uaktywnił, poczekajcie chwilę. Yy. I na czym ja skończyłam? Musiałam zatrzymać nagranie, bo przecież te moje budziki zwariowały. Dzisiaj wstałam przed budzikami, dlatego zwariowały. Yy. A, bo dzięki pieniądzom, dzięki energii pieniądza możemy tutaj łatwiej żyć na ziemi. Ale też dzięki energii pieniądza uczymy się szacunku, miłości do innych ludzi. Zobaczcie, jak traktujecie bogatych ludzi. Czy jak ktoś naprawdę ma majątek, pieniądze mu wchodzą do domu przez okno. Jak na to patrzycie? Jak tą osobę oceniacie? Czy jej wcale nie oceniacie? Bo często, wiecie, jeszcze za naszych czasów, tych takich, mówię, czterdziestolatków i wzwyż, no to było tak, ten to musiał, o, ten, ten to na bank się dorobił na przekrętach. Ten to musiał nakraść, o, gdzie mógł to kradł i teraz proszę ma. Ten to oszust, ten taki. I jak my słyszymy już od młodzieńczych lat, że ten to, że ten tamto, że ten siamto, no to pieniądze nam się nie kojarzą dobrze. I teraz my tą energię w sobie musimy odwrócić. Ci, co są już na emeryturach i rentach, gdzie dostają pieniądze od państwa i myślą, że państwo ich oszukuje, no to przychodzi do nich pieniądz oszustwa. A bo to ci tyle biorą i biorą i biorą. Jak będziemy, pomimo tego, że na przykład wynagrodzenie może nam się nie zwiększyć, ale w momencie, kiedy przestawimy nasze myśli na miłość do pieniądza, na miłość do bogatych ludzi, na miłość do państwa, przynajmniej w kwestii płacenia mi pieniędzy, wdzięczność, dziękuję, że dostałam emeryturę, dziękuję, że dostałam rentę z całego serca, cieszę się, to te pieniądze u nas będą. Choćby ta emerytura i renta nie musiały wzrosnąć nie wiadomo jak dużo, to one u nas będą. Tak to się dzieje magicznie, wiecie? Jak zmienimy nasz stosunek do danej energii, czyli pokochamy tą przestrzeń, wyślemy bezwarunkową miłość, nie będziemy wrzucać tam kwasu i jadu, obojętnie w jakiej postaci, to ta energia z nami będzie.
I pieniądze od dzisiaj kochamy, ale nie zakochujemy się w nich, żeby nie móc ich opuścić i żeby sobie czegoś nie kupić, bo wtedy będzie żal nam czegoś kupić, tak? Żal wydawać pieniędzy. Jak żal jest czegoś, no to już żal, sama nazwa mówi, że tym żalem ta energia będzie otulona. Ona ma być miłością otulona. Przecież jak ja zapłacę kupując coś sobie, to płacę sobie z miłością i z wdzięcznością. To jest moja inwestycja. O właśnie, tak samo kredyty, wiecie? Jak ludzie mają kredyty, to kredyt, a jeszcze jak słyszę długi, to takie te długi, te takie długi, to, to tak długo wszystko. Nie, kochani, potraktujcie to, co macie, jako inwestycję w siebie. No przecież kupiliście biorąc kredyt, a w szczególności na mieszkania. Ludzie biorą długoterminowe kredyty i później z ciężkim bólem serca płacą pieniądze do banku. Ale gdyby nie ten bank, to pomyśl, że ileś lat temu nie byłoby tego mieszkania, a tych pieniędzy by się nie odłożyło. Więc z miłością i wdzięcznością płacę tą ratę do banku za mieszkanie, które mam od dwudziestu lat. Dziękuję Ci, Wszechświecie, że miałam możliwość wzięcia kredytu, kupienia domu, kupienia mieszkania. Że pieniądze, które wzięliśmy kredyt i pojechaliśmy na wycieczkę i teraz spłacamy, to z miłością i z wdzięcznością, bo zobaczyliśmy to, co zobaczyliśmy. Przestawcie sobie to myślenie. Jest znów księżyca i wiecie, i w momencie, kiedy korzystamy z energii księżyca, zdecydowanie łatwiej jest coś zrobić, bo możemy sobie zacząć inaczej myśleć w pełni księżyca, ale to może się nie udać. A teraz jeszcze jak dobieramy, teraz będzie księżyca dobierać, czyli ta energia będzie się wzbogacać, będzie rosnąć, to my też będziemy przyrastać. I energetycznie, i materialnie możemy mieć więcej wszystkiego, czego chcemy. Tylko to od nas zależy, z jaką my energią żyjemy w środku. Bo jak tu żyjemy, wiecie, w środku, w serduszku żyjemy z takim, mm, jak ja nienawidzę tego i tego, a uśmiechamy się, to nie przykryje naszych uczuć. Nasze uczucia są silne. Nasze myśli i uczucia są silne i energii się nie oszuka. Nie ma co się starać, tego się nie oszuka. Karta na dzisiaj. Także zaczynamy, robimy. Jak ktoś nam podziękuje, to mówimy proszę bardzo, z miłością i z wdzięcznością. Zrobiłam to dla siebie. Ostatnio nawet tak fajnie usłyszałam, jak y, ktoś powiedział przy, w połowie przyjemność po mojej stronie, a w drugiej po twojej. To jest po prostu, słuchajcie, no coś też niesamowitego. Ale to proszę bardzo, dziękuję z całego serca, z miłością i z wdzięcznością. Zrobiłam to dla Ciebie.
Co karty chcą nam na dzisiaj powiedzieć? Chodźcie, karteczki. Ups, ups, o, ale się posypały. Chodź tu. Która tam mi uciekła tak daleko? Wystrzeliła. Szacunek dla samego siebie. No tutaj też od tego trzeba zacząć. Drogi Boże i Aniołowie, dziękuję, że pomagacie mi ujrzeć siebie takim, jak Wy mnie widzicie, oczami pełnymi miłości. Dziękuję za uznanie i szacunek. Proszę, proszę, poprowadźcie mnie, abym mógł to samo uczynić dla siebie i ześlijcie mi odwagę mówienia o sobie we własnym imieniu. Proszę o Waszą opiekę we wszystkich relacjach, tak aby otoczyli mnie kochający i mili ludzie. Wiecie, jak będziemy kochać siebie i z miłością, wdzięcznością i szacunkiem będziemy do siebie podchodzić, no chodź tu do wszystkiego, co mamy, to ta energia będzie miłości, wdzięczności i szacunku przy nas. Ona nas nie opuści, dlatego że my w tej energii jesteśmy na co dzień, nie tylko od święta. Szacunek. Szacunek, szacunek, szacunek. Gdzie jesteś, szacunku? Archanioł Michał wspiera Twoje dążenia do szczęścia, zdrowia, pomyślności i doradza szacunek i miłość dla siebie samego. Sytuacja, którą analizujesz, zawiera kilka pułapek mogących zniekształcić Twoją samoocenę. Karta ta jest znakiem, że jest to odpowiedź, odpowiedni czas, aby uwierzyć w siebie, nawet jeżeli inni nie traktują Cię jako godnego zaufania. Zasługujesz na szacunek od samego siebie i od innych, ponieważ jesteś ukochanym dzieckiem Boga. Możliwe wybrane znaczenia. Poradź, w jaki sposób zbudowałeś własną samoocenę. Unikaj przykrych sytuacji. Uwolnij się od nawyków, o których wiesz, że tak naprawdę nie są zdrowe lub dobre, ponieważ wina podkupuje Twój szacunek do samego siebie. Nalegaj, aby inni traktowali Cię z szacunkiem. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w opisie karty. Mam nadzieję, że uda mi się ją dodać, ponieważ coś mi się tam dzieje z tym YouTube'kiem i filmy nie chcą się dodawać. Ale postaram się w dzisiejszym dniu zrobić wszystko tak, jak należy, żeby ta modlitwa się znalazła. Przytulam Was, kochani. Życzę cudownego piątku. Niech się dzieje. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Magda.